Nie mieliśmy przecież mieszkania, to zaraz po wojnie żeśmy się z bratem tutaj wybrali i żeśmy przyjechali do Ostródy pociągiem i później pieszo żeśmy szli do Małdy, tak, przez Miłomłyn i przyszliśmy do Morąga i później brat znalazł tę pracę na kolei, bo te domki wszystkie, co tu stoją, to były dla kolei przeznaczone po wojnie zaraz. On pracował na kolei i to zabrali ten i to zajęliśmy to i pojechaliśmy z powrotem po rodzinę i się później 1 kwietnia żeśmy się wprowadzili tutaj. No to z Płocka wagon, towarowe wagony się załadowaliśmy, bo jechało na dwie rodziny. To jedne się osiedlili po drodze w Elblągu, a nas przywieźli tutaj. To jechaliśmy z Płocka przez Brodnicę, to Jabłonowo, tam w koło nas wieźli, tam, bo po drodze wysadzali ten, jak to się nazywa jeszcze, te, też wysadzali jedne rodziny na tych ziemiach odzyskanych, to tak jechali i myśmy tu do Morąga byli przeznaczeni, bo to ten, jak to się nazywa, ten port, czy tu jakoś to tak, co tam kierował na te ziemie odzyskane. Brat był starszy, to brat załatwiał to wszystko tam i żeśmy tu przyjechali tu. Tu jak się sprowadziłem, to światła nie było, ani wody, nic nie było tutaj, bo ten dom nie zdążyli Niemcy skończyć. Był, ja się wprowadziłem, to tu centralne było w tym jednym domu, to wykończyli go i później ja się wprowadziłem jak tego tutaj. To później pojechaliśmy, później zamknęliśmy, bo brat poszedł, pracował na kolei i w 1947 roku został zabity. Koło wieży ciśnień tam za ten. Taki duży czołg stał, ten chyba tygrys taki niemiecki. Poszedł usuwać ten, żeby zarobić. I on aparatem na złom cieli i był zaminowany i rozsadziło go. Miał 27 lat. Tak.